Motywacja, chęć do działania, taki napęd, energia życiowa, witalność. Owiane tajemnicą i pożądane chyba równie bardzo jak magiczny napój Panoramixa i tylko nieliczni wiedzą, jak to uwarzyć i skąd to wziąć, a każdy chciałby to mieć jak najmniejszym kosztem, wysiłkiem. Najlepiej tylko podejść, napić się, a potem korzystać. No to przejdźmy sobie przez ten temat motywacji, zaczynając oczywiście od początku i zastanówmy się, co tu zrobić, żeby nam się chciało tak bardzo, jak nam się nie chce. Wiem, że czas jesienno-zimowy, a właściwie teraz zimowy, no to nie jest moment, gdzie generujemy w sobie jakieś takie duże pokłady energii i jesteśmy gotowi do działania, ale ja bardzo nie lubię takich wymówek właśnie w stylu od wiosny, od lata, od poniedziałku, od nowego roku i tak dalej, i tak dalej. Więc co zrobić, żeby nam się zachciało? No już teraz. Słuchajcie, no patrząc na moich pacjentów, rozmawiając z nimi właśnie na temat też między innymi motywacji do zmiany stylu życia, powiem Wam, jakie ja wysnułam wnioski. Pierwsza rzecz. Dużo osób oglądając pewne rzeczy w internecie, obserwując inne osoby, zakłada, że tamci inni mają łatwiej. I ja naprawdę bardzo tego nie lubię, bo też sama spotkałam się nieraz z taką opinią, że mi jest łatwiej się zebrać do treningu. Ja po prostu może tak nie bardzo lubię słodycze i cukier i dlatego ja nie mam problemu z tym, żeby odmówić jedzenia słodyczy cały czas, że właściwie wyglądam tak, jak wyglądam, no bo to geny, albo szybka przemiana materii i tak dalej, i tak dalej. I wiem, że Wam łatwo jest tak oceniać innych, w jakiś sposób obniżając wartość tego wkładu, na przykład mnie albo innych osób, i w pewien sposób usprawiedliwiając to, że Wy po prostu nie jesteście w stanie sami się za siebie zabrać i coś zmienić. Także słuchajcie, to nie geny, to nie szybka przemiana materii, to nie jest tak, że komuś jest łatwiej, że ma szybszy metabolizm i tak dalej, i tak dalej. To jest kwestia dyscypliny, samozaparcia i właśnie generowania tej motywacji, którą każdy chciałby umieć w sobie wygenerować o wiele łatwiej niż to tak naprawdę jest. I skąd wziąć tą motywację? Na każdego działają inne słowa i innego rodzaju plan, jak przedstawiam, to może zadziałać. Czasem na niektórych działa lepiej taka motywacja negatywna, nazwijmy to wzmocnienie negatywne, na niektórych pozytywne. Ja zwykle staram się stosować to pozytywne. Ale jak ja? Może powiem Wam teraz jednak nie na przykładzie moich pacjentów, tylko na swoim przykładzie, skąd ja biorę w sobie motywację.
Ja ją wypracowałam przez lata samozaparcia. I dla mnie takim najlepszym krokiem do tego, żeby sobie wbudować w sobie tą chęć do działania i właśnie dobre wybory, małe dobre wybory każdego dnia, bo uważam, że system małych kroków jest najlepszy, to było rozpoczęcie treningów. I nie myślcie sobie, że te treningi przychodziły mi łatwo i że moim pacjentom te treningi przychodzą łatwo, albo że zrobię 3 i potem już to jest sama przyjemność. Nie. Wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, ile treningów trzeba przejść z zaciśniętymi zębami, ze złością, ze łzami w oczach. Nie dlatego, że boli, nie dlatego, że to jest tak trudne, tylko dlatego, że mi się tak nie chce. I po prostu i ten moment rozpoczęcia, na przykład dla mnie ten moment rozpoczęcia treningu zawsze był najtrudniejszy, bo jak ja już jestem w tym ubraniu sportowym, byłam gotowa do działania, to ten trening jakoś tam się odbywał, tak? Natomiast ten moment zmobilizowania się do zmienienia tych ubrań i rozpoczęcia tego treningu czasem był dla mnie tak irytujący, ale ja po prostu nie odpuszczam, nie marudzę, nie szukam wymówek, bo czy to zrobi mi dobrze, czy to przyniesie jakiś efekt, czy dzięki temu osiągnę swój cel? Nie. A jeżeli chcesz osiągnąć cel, to zepnij dupę bardziej. Skup się. Przestań wymyślać. Zignoruj to. Zanim to się pojawi, te wszystkie wymówki w twojej głowie, to ty już stań na macie i bądź gotowy. Albo mimochodem, jak ktoś podsunie ci coś do jedzenia, co niekoniecznie powinno się znaleźć w twoim jadłospisie tego dnia, to po prostu to odsuń, nie patrz, odejdź, nie wąchaj. Skup się i zacznij myśleć o osiągnięciu celu. I tak jak powiedziałam, moim zdaniem ta metoda małych kroków jest najlepsza. Dla mnie najlepiej, na mnie najlepiej działało tak, żeby wygenerować tą motywację, po prostu robienie tych treningów. Zrobiłam jeden, drugi, trzeci i byłam taka wściekła. A potem zrobiłam 10 i 15, a potem okazało się, że jest mi łatwiej. Łatwiej mi się zmobilizować, łatwiej mi zrobić ten trening, no bo sprawność, wydolność też się poprawia. Także łatwiej mi się jest przebrać i stanąć na tej macie i łatwiej mi jest zrobić ten trening. I już mnie tak wszystko nie boli, a nawet zaczyna mnie to cieszyć. A nawet wydaje mi się, że zaczyna się robić to przyjemne. Każdy, naprawdę uwierzcie mi, każdy następny trening to jest już takie małe ziarenko dorzucone do tej generacji tej motywacji, do tego źródła zasilania, które będzie Was napędzać. Bo uwierzcie mi, naprawdę tak jest. Przychodzi taki moment, kiedy te treningi przestają być przykrym obowiązkiem, trudnością, one zaczynają dawać Ci przyjemność. A potem, jak już stajesz się tak jak ja, mistrzem Jodą, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, czy właściwie generowanie tej motywacji, to zaczyna Ci jej brakować. I na przykład mijają 2 dni, Ty nie zrobiłeś tego treningu i Czujesz, że coś jest nie tak, a dobra, to muszę stanąć na macie, muszę to zrobić. Oczywiście ja też miewam gorsze dni i czasem myślę sobie, dobra, zrobię chociaż pół. Zrobię pół, lepsze pół niż nic. Ale jak już jestem w trakcie, to mam tak dobrą energię w sobie, pozytywną, że zawsze ten trening kończę. Także samo po prostu zaciśnięcie zębów, zebranie się w sobie i zrobienie tych treningów kilku, kilkunastu już wygeneruje Was więcej motywacji. Zobaczycie, że lepiej się czujecie, przyjemniej, Wasze ciało się zmienia, Wasza energia się zmienia. Wszystko idzie ku dobremu. Także to jest moja rada na zdobywanie motywacji. Przestańcie marudzić, przestańcie jęczeć, przestańcie szukać wymówek, przestańcie myśleć, że inni mają łatwiej. To nie jest tak, że inni mają łatwiej. I wiecie, co odróżnia Was tylko od tych innych, których widzicie, nie wiem, na ulicy, w internecie, którzy wyglądają lepiej, są szczuplejsi, są w stanie odmawiać niezdrowego jedzenia, na przykład nie chorują. Wiecie, co Was odróżnia od nich? Jedna rzecz. Oni po prostu spinają dupę. Oni nie jęczą. Oni nie marudzą. Oni po prostu robią. I naprawdę ja po pracy z pacjentami mam bogaty wachlarz wymówek. Naprawdę jestem w stanie od tak powiedzieć co najmniej 15, co może Ci utrudniać. Ale naprawdę przestań skupiać się na tych złych rzeczach, na tych, które powodują, że osiadasz dalej na tej kanapie, że nie masz w sobie energii. Po prostu wstań i to zrób. No na co Ty czekasz? Czy naprawdę jesteś tak słaby, że nie możesz spróbować zrobić 10 treningów? Bo po 10 już zobaczysz, że jest łatwiej, fajnie, miło, chce Ci się tego. I to jest ten moment, kiedy to przestanie być przykry obowiązek, motywacja zacznie się sama generować, chęć tej zmiany stylu życia, bycia takim właśnie pełnym energii, lepiej wyglądającym, czującym się lżej, zdrowszym, to będzie Cię dalej napędzało, bo jak zobaczysz, jakie rezultaty osiągniesz, nawet małe, to to już Cię będzie pchać dalej i będziesz chciał więcej i więcej tego dobrego, tego lepszego, tego miłego, zobaczysz. Także słuchajcie, to nie jest żadna tajemna wiedza, to nie jest tak, że ktoś to w sobie ma, a ktoś nie, że komuś jest łatwiej, a komuś nie. Jedyne, co musicie zrobić, to po prostu się zmobilizować, spiąć i ruszyć do ataku.